Saint Germain w Polsce. W swoim życiu jako hrabia Saint Germain, oczywiście tytuł nadałem sobie sam, spędziłem dużo czasu na tym obszarze. Była nas cała grupa tych, którzy próbowali zjednoczyć europejską społeczność, a było to w okresie około tysiąc siedemset czterdziestego do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Dużo wtedy podróżowałem. Pracowałem z królami i królowymi, książętami i magnatami, próbując przywrócić pokój, wprowadzić rozejm z powrotem do Europy, którą pustoszyły wojny. Próbowałem doprowadzić do równości wśród ludzi, ponieważ wszędzie dookoła pozbawiano ich podstawowych praw. Każdy człowiek ma prawo do dokonywania własnych wyborów. Każdy człowiek ma prawo do włożenia rąk we własny kawałek ziemi. Każdy człowiek ma prawo do godności i szacunku. Każdy człowiek ma prawo do spełniania swoich marzeń, jakiekolwiek by one nie były. W tamtych czasach, aż od połowy do schyłku siedemnastego wieku, było w Europie bardzo wiele skorumpowanych sił. Królewskie rody miały nazbyt dużo kontroli. Archaiczny system wierzeń, który pozwalał na funkcjonowanie chłopów oraz pańszczyzny, ludzkich niewolników. Były też olbrzymie wpływy różnych grup interesu, takich jak na przykład Kościół. Chciałbym od razu coś wyjaśnić. Pracowałem i byłem w bliskich relacjach z energią Sanandy. Sananda to anielski dom czy zakon, bardzo aktywny w służeniu ludziom na ziemi. Ten zakon, czy inaczej orszak Sanandy, wysyłał swoich reprezentantów na tę planetę, aby pracowali z ludźmi, pomagając im w odzyskaniu swojej mocy. Jednego z takich reprezentantów znacie pod imieniem Jeszua. Nie lubię używać słowa Jezus, ponieważ nie było to jego prawdziwe imię i z pewnością nie była to jego autentyczna energia. Przez pewien czas byłem bardzo zaangażowany w to, co można by określić jako pierwotny kościół chrześcijański. Przewodnie zasady tego kościoła mówiły o miłości do siebie, zaufaniu do siebie oraz pokładaniu mocy w samym sobie. Jednak w miarę upływu czasu, kiedy przez wiele wieków Kościół się rozrastał, stawał się coraz bardziej skorumpowaną instytucją. Oddalał się od praktyki dzielenia się sakrum. Kilku ludzi zostało postawionych u władzy ponad wieloma innymi. Światło zostało zakryte. A więc próbując zjednoczyć Europę, musiałem sobie radzić z własną, z władzą kościołów, rodów królewskich, a także z agendami aniołów, które nie były zbyt przychylne ludzkości, oraz obcych, którzy ciągle wtrącali się w poczynania ludzi. Fundamentalna część pracy, którą wykonywałem razem z innymi, dotyczyła Polski. Dlaczego? Ponieważ Polska miała jeden z największych potencjałów ludzkiej wolności na tej planecie i nadal tak jest. Ludzie w Polsce mieli głębokie oraz intymne połączenie z ziemią.
Polacy zobowiązali się. Wy zobowiązaliście się do odzyskania wolności. Jednak bardziej niż cokolwiek ziemia ta była miejscem, gdzie koncentrowały się wojny aniołów. Mimo dużej ilości pracy i prób zjednoczenia ludów Europy stało się w końcu jasne, że królewskie rody nie odpuszczą kontroli, a Kościół nie zwolni swojego silnego uścisku na ludziach. Więc nasze zaabsorbowanie zostało przeniesione w innej, inne miejsce, które znacie teraz jako Ameryka. Nowa ziemia, nowa wolność i nowa szansa. I wielu Polaków przybyło do Ameryki, aby stać się częścią tej nowej Atlantydy. Wiedząc, że pewnego dnia, tak czy owak, powrócą do prawdziwej ojczyzny. Czy to przez reinkarnację, czy samolotem, lub jakkolwiek inaczej. W końcu powrócą do domu, powrócą do swojej ojcowizny w czasach tych wielkich zmian energii na planecie. Weźmy głęboki oddech. Chciałbym, abyście przez chwilę wczuli się w to, czego dokonaliście, co zrobiliście w waszą podróż przez wiele, wiele żyć. Wasze oddanie wolności i wasze nieustanne utrzymywanie energii nadziei. Czy to zbieg okoliczności, że prezydent Obama jest tutaj dzisiaj? Wcale nie. Czy to zbieg okoliczności, że konwój przejechał kilkaset metrów od miejsca, w którym się znajdujemy? Absolutnie nie. To nie przypadek. Nie przypadek, że gdy skończymy nasze dzisiejsze spotkanie, konwój przejedzie raz jeszcze. Nie ma tu żadnego przypadku, ponieważ te same dynamiki, które sprowadziły tutaj was, sprowadziły również prezydenta, aby rozmawiać o tej samej rzeczy, o której my rozmawiamy właśnie teraz. O energii. Energii. To, co dzieje się teraz podczas tych gabinetowych obrad, jest planowaniem nowej Polski, wolnej Polski, bogatej Polski, Polski pełnej obfitości, Polski swoich pól. Och, moi przyjaciele, ta ziemia, o którą dbaliście przez tak długi czas, powraca do bycia prawowitą krainą Jana i Anny, krainą, gdzie możecie po prostu cieszyć się życiem. Weźmy więc bardzo, bardzo, bardzo głęboki oddech.
Czas na spełnienie waszych biologicznych potrzeb. I gdy kończymy tę sesję, Linda poprowadzi chwilę oddychania przy muzycznym akompaniamencie Hannibala. Powrócę do was niebawem, ponieważ jam jest Adamus w służbie dla was. A więc zapraszam wszystkich, proszę, dołączcie do mnie, biorąc głęboki, świadomy oddech. Oddychajcie głęboko, pozwalając sobie w pełni czuć siebie, oddychając w swoim własnym tempie, rozszerzając się i wydychając. Z każdym oddechem pozwólcie sobie czuć to, co tutaj robimy. Pozwólcie sobie być tutaj, oddychać w tej chwili, teraz, wszystkimi potencjałami, wdychając i świętując swój wybór bycia w tym miejscu. Oddychajcie i słuchajcie muzyki, pozwalając sobie odczuć ją z każdym oddechem. Wdychać ją i pozwalać. Oddychajcie i pozwalajcie. Oddychajcie dla siebie. Oddychajcie.